Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj króciutki filmik, słuchajcie, znowu z Niemiec. No tak się złożyło, że ostatnio często tu jestem. E, pokażę Wam grzyba, którego pewnie nieraz w lesie widzieliście. No, grzybiarze, którzy e, są oblatani w temacie, to na pewno od razu się zorientują, natomiast e, początkujący z pewnością natknęli się na tego grzyba nieraz, nie wiedząc nawet, czy to jest grzyb. Już Wam pokazuję. Otóż mowa dzisiaj o takim grzybie, który obrasta gałązki. Popatrzcie się, wygląda to, niektórzy mylą to, e, niektórzy to mylą po prostu, e, czy to w ogóle jest grzyb, czy nie grzyb. A jest to kisielnica kędzierzawa. E, saprotrof, który rozkłada martwe gałęzie drzew liściastych. Tutaj w tym przypadku akurat prawdopodobnie na gałęziach buku. Mówię prawdopodobnie, bo te gałęzie jest mi trudno już, e, są w takim stanie, że trudno mi ich e, rozróżnić. Słuchajcie, owocnik tego grzyba w stanie mokrym, a mamy w tej chwili tydzień deszczowy, więc jest to stan mokry. W stanie mokrym tworzy taką jedną galaretę, taką jedną strukturalną galaretę. Popatrzcie się. To wszystko jest taka galaretka. Natomiast w stanie suchym, i to jest ciekawe, on już tutaj zaczyna przysychać, popatrzcie się, w stanie suchym on utworzy taką e, cienką skorupę na drzewie, którą też możecie znaleźć. Natomiast jeżeli byście ją odcięli w stanie suchym e, tą skorupkę i włożyli do wody, to ona stanie się taka galaretowata. Kolora, kolorem e, te owocniki bywają od, jak są młode, popatrzcie się, tu mam fajną sytuację, bo znalazłem kilka gałązek, ale zwłaszcza ta, na której tych owocników jest wiele. Popatrzcie się, to jest młodszy, młody owocnik i on ma kolor taki jasno-beżowy, całkowity galaretowaty. Przechodzi tutaj już w brązy i ciemne brązy, aby stać się na koniec czarne. A tu mam zupełnie obok stary owocnik, widzicie, już zupełnie wyglądający jak smoła. O, niektórzy myślą, że to właśnie jest jakiś glut, niektórzy, że smoła. Boją się tego dotykać. To są grzyby. Kisielnica kędzierzawa. Rozkłada stare e, właśnie gałązki drzew liściastych. Słuchajcie, bardzo podobne do tego grzyba. E, no, są dwa gatu- inne gatunki, które można z nim pomylić. Poczekajcie jeszcze, zanim do nich przejdę, to chcę wam pokazać. O, popatrzcie się, ta struktura jest taka owocnika zwarta. Jedna wielka galaretka, tak można powiedzieć. Jedna zwarta galaretka, taka niekształtna. Natomiast mam tu też, o, popatrzcie się, mam tu też kawałeczek gdzie ten owocnik się dopiero zaczyna rozwijać, ale przypomina w formie takie e, miseczki, czy powiedziałbym kapelusiki. Nie wiem, jak to nazwać, popatrzcie się. Talerzyki, o, talerzyki. Przypomina w swojej formie talerzyki. Takie też te owocniki bywają. No więc teraz z czym można jeszcze pomylić? Bardzo podobne są dwie inne kisielnice. Otóż kisielnica trzoneczkowata, ale ta posiada, jak sama nazwa wskazuje, bardzo króciutki trzonek e, przyrastający do drzewa. O, poczekajcie, bo tu mi kawałeczek tego owocnika odpadł, to też jest ciekawe. Tak wygląda od spodu. E, więc e, podobna jest kisielnica trzoneczkowata, a drugą bardzo podobną jest kisielnica smołowata. A więc e, teraz tak, jeżeli chodzi o kisielnicę trzoneczkowatą, to powiedziałem, że po tym maleńkim trzonku odróżnicie ją od kisielnicy kędzierzawej. Natomiast jeżeli chodzi o kisielnicę smołowatą, to rośnie ona na opadłych gałęziach świerkowych, a więc zupełnie inaczej niż kisielnica kędzierzawa, która rośnie na drzewach, na gałęziach drzew liściastych, więc łatwo jak gdyby zidentyfikować te, te trzy gatunki. Coś chciałem chyba jeszcze dodać. Jeszcze nie wiem, czy to powiedziałem, czy nie, ale dodam, że kisielnica kędzierzawa występuje u nas przez cały rok, a więc możecie ją spotkać zarówno latem, jak i zimą. Najczęściej oczywiście przy mokrej, wilgotnej pogodzie wtedy się ukazuje. Przy suchej też ją możecie znaleźć, ale właśnie w formie takiej zaschniętej skorupki, czyli to starsze owocniki. Natomiast świeże, młode owocniki wyrosną przy, o, przy pogodzie wilgotnej. Tak jak powiedziałem, cały tydzień padało, więc kisielnica się tutaj pojawiła. Aha, no najważniejsza sprawa. Słuchajcie, grzyb y, niejadalny. Aczkolwiek jakbyście go zjedli, nic większego by wam się nie stało. W zasadzie, czekajcie, jeszcze wam potwierdzę, ale no w zasadzie bez zapachu. Pachnie po prostu ściętym, gnijącym drzewem liściastym. <laughs> Gnijącym drzewem po prostu, może nie tyle co liściastym, jak gnijącym drzewem, gnijącą ściółką. Taki ma zapach ten grzyb. Albo i brak zapachu, bo może po prostu nabiera ten zapach od tego substratu, na którym się znajduje. Dobra, jeżeli macie pytania co do kisielnicy kędzierzawej, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się ciepło, cześć.